My dorośli też jesteśmy w emocjach, nie? Więc jak sobie radzić wtedy, kiedy wiesz, ja jako mama cała jestem zdenerwowana, bo w pracy się dzieją jakieś trudne rzeczy, bo mam mnóstwo na głowie, no i, i w domu też wcale tam nie brakuje zmartwień. E, więc jak wtedy być takim wspierającym rodzicem? E, jak regulować te dzieci, kiedy u mnie emocje buzują?
Wiesz co, to jest bardzo ciekawe, bo ja to akurat teraz trenuję. Są trzy takie podstawowe kroki. Najpierw zauważyć i nazwać te emocje. Co mi się dzieje? Aha, czuję złość, bo ktoś na mnie na przykład krzywo spojrzał, nie? Później, a gdzie ja czuję tę złość? Aha, pięści mi się zaciskają na przykład, nie? I potem, aha, no dobra, zaciskają się dobrze, to tak jest, daję temu ważność, ale to za chwilę minie, bo to jest tylko emocja, nie?
Mhm.
Więc no, my musimy też dbać o swoje potrzeby, o to, żeby się wysypiać, żeby być na świeżym powietrzu, żeby się ruszać, żeby dobrze jeść.
Mhm.
Jeżeli coś jest zaburzone, to jest taka reakcja łańcuchowa po prostu. Jesteśmy wtedy w napięciu, od razu dużo rzeczy nas, nas drażni. No, a my możemy znaleźć sobie różne sposoby. Aromaterapia, kąpiele leśne, malowanie, muzyka. Każdy ma swoje miejsce, gdzie ładuje baterię.
Czyli warto tak naprawdę, dokładnie, czyli najpierw muszę siebie poznać, wiedzieć, co lubię, co mnie relaksuje, co mnie odpręża, no i robić to, nie?
Trzeba o siebie zadbać.
Nie od święta, tylko w wakacje, ale tak naprawdę mieć tą przestrzeń na regenerację tak na co dzień.
Dokładnie. Koniecznie, koniecznie.
Mhm.
Szczęśliwa mama to szczęśliwe dziecko.
Szczęśliwa mama to szczęśliwe dziecko.